Dalsza część odcinku L P S. Dobra, to idziemy do pokoju pierwszego. Ale, hmm, ale ty głupia. Trudno, wybrałaś taki numer. A co z jedzeniem? A matko, z twoją sałatkę damy na górę. A ja wezmę sobie tego misia. O, dobrze. To teraz tylko przechodź się tutaj. Aha, czyli teraz tak. Mhm. Czyli teraz dla was to weźmiemy szczotkę i, i miskę. Proszę miskę, proszę szczotkę. Co schowamy? Jej, schowane. Numer pokoju? Hmm. Siedem! No właśnie, siódemka. Dobra. Dobra, chodź. Wow, ale fajnie. Hmm. Ty śpisz na tym, w tym fotelu, ja na łóżku. Hmm. Czyli ja to mam ułożyć? No, połóż na stół. Ech. Au. Coś się nie u... Gotowe! Dobrze, została nam szóstka, czyli połowa. Teraz my. Proszę bardzo, Nikola i Basia. Proszę, Nikoli damy talerzyk. Proszę, Baś damy. A Nikoli damy tornister taki. Dobrze, numer pokoju? Oprócz dwóch. No, tylko trójka, czwórka i ósemka. No to... Czwórka! Dobrze, to idźcie do czwórki. I jesteśmy w pokoiku. Dobra, to ja tu... Ach!